chodzimy do konkursu lęki dawno i Nyska. a daj Boże zdrowia jak się macie? jak się ufane macie jak uściok zaspał ale przebaczcie. ja się ja dobry do mam. mam siadte sy si u kolonia na ołoczku siadte si. Čítal jen, čítal a pojďte mě Ale prebačte. Tak děkuji, už si to člověk čivý den na nohách. A vy, pane, že já takhle už milu vás jste? A já z Kočanova, to nedaleko. A z ale z domu odkud jste? A z domu. Znáte, já jsem tu na zachodě zaplanovaný, Ale rodziczy moje oboje z Bolcarioły, to ja się tak czuję zawisinką, jakby ja był bolcariowy. z Z Bolcarioły O, znam Bolcarioł! Kilo ja na izby po Bolcariowi! Kilo ja na chodnił! Oi bo to kraszę, bo to, to, to ta Bolcarioła! O, gardole, jak По шість, по сім гектарів ліса мали, а хоровків поховали, а як Красота, то, то красока тут царєва була. Знате, не роз'єм там купував яличі, але по три фезметри, і вадував їм на дерев'яний не Ілюзєм де бала. Сам се дивую, бо тим косим чоловік мав, вже таку явичу сам заводував на віс і же тоді віща не вловив. А як же вам ту жив, до <різь> Михайлові? Михайлові. Там на пане. Перше, як іщу, Moja nebiszka żyła, to się mi żyło dobry. Gazdowaliśmy, mieliśmy traktor, mieliśmy maszynę, chowaliśmy kupu swing, kupu chudoby, a teraz jak miały żyła, to i szybko propało. Zdaję to to szybko pole na skarb. Państwa, a to tu empotyrał. I kolonkę, i maszyny, i traktora już nie mam. A tak, żyją tak żyją. A młu pane sztesy od niech chyba. A wy tu sam mieszkacie tak, tu mychały. No to teraz sam mieszkam. Бо діточки, ще та летай, пішли до міста, та й великима панами в місті. Добре, діти приїжджають доня, одвичають ня. а навіть горя, щоб прийшов до них мешкати. Але де ж я там піду, пане, та ту стан, там не стан, бо забрудиш. А ми до обігації не годен піти. Бо як шісти на ściнати мушлю, щоб чоловік не забрудив. Маю двугоду, що правда, мають вода їм тече за щіну, не та як ту до студні можу ходити. Вода ї за щіну тече. Але яка то та вода? Та то пане злику łodu беруть. А знаєте, що в ті річі є, заружне паскудство. Ой вамся, чужок ізмучу, бувасте, бо бояю стали. А як пуща, то тут диму, там згути, то сміть пане, Женя потім чили кожне голобове. Я ж влету Михайлові си жити. І по воду ходити до студні, а до убікації за студову І волю тим повітрям віддихати, свіжим повітрям, бо тут, пане, видійте, ліси валісив. Але я яся загадав, а он певно ту чогось прийшли, вам, пане, чогось треба. Ой, та треба ви треба. Знаєте, який хлопець мам? víc mi potřebny, dereljány, taky jak dávno Lemke máli, nemáte, znáte, kdo by tu měl, Michalový, taky víz. Joj, neznám, pane, kdo to měl, neznám. No a vy nevíte? To já mám, ale to starovič, tak to znáte, pane, Lozivoša, na takém loži, jak jsme tu přijíhali, a poté jsme Іншого справили, а потім справили причепу. Та там так у і пригнив. Воно і що так, певно, і що три корічка будуть добре. А єдно, певно, згнило. Найби і так і був. Та ліпші чи такі, як жадина. ви б сте не поручили того воза. Та чого б не пожичило? А що вам треба? Знати болоту на ладрі Михалові. Zadumali jsme taký konkurs zrobiti, len je by dal dneska. I taky víc by se nám přidal. Tak byste ste nepožičili No sa půjdu půjdu, po ale ja gulho tam na vatru zaťahnete. A vy, pane, vy, kdo by na vatru nepřišli, nepidete, nemáte, zavírujte na vatru. A drebu nepíšou, tak ja vse na vatru chodu, ale až jak se zmrkne. Вже бсягня не сміяли, що старий борта на латру ходить. Бо я, знаєте, люблю стати зазаду і послухати, як співаю, як б вершуку як я покупанцюрику сю оповідаю, тим шпідали, може, пізніше. Паскоше б сте прийшли, я би вас покликав до жірі як експерта. Прийде скорче вас прошу. Já znám se do Jaša, žíry, a co to pak je toto žíry? Ta je taká komisia, která bude očiňala lidi, co vůzlu budou v konkursi, mám nadíju. A, no ta také komisii, jak první vatru byly, tak byly komisii, no ale já tak si stojí, já se je zazadu, no a, a co já bym tam robil? A stojali byste raz v tředu. A vy byste pytanie, jak se zove toto, a jak se zove tamto. A jim po perši, každou či a jak neznají naše návce, a jak se na to No tak dobrý pane, ale a, a, jak s tím vůzom zrobíme? Bo a, mi se zdaje, no, že vůže nezanesete na plečách, a kolečka jednoho nic vnilo. Tak a jak si dáme rádi, kde to máte? Ta ja hopi po pohľada, ale najdá to chlopčeská prírod, ta to je ale ta ta ho tu prinesu, ta... To je takový klmic, chlopi do tú tam to nepomôžu. To što, po to dvíc? Len znáte, pane, ja však ústa gobáliam, bo to, já tu takovou knižku čítal, že píšu, že jak mu tu přijihali, tak jsme na takových vozech vozili na takový úzký, že kina netreba bylo. Tak autor napsal knižky. Ale víte, že to vy nenapsal o tom, jaký alečina v takových vozech možná bylo vozity, a ne jaké jsme měli jiné vozity. Tam, v hora, můžeme být úzký. і мусив бути дерев'яний, бо хто б іще не робили залізне. Що б ти так і мали? То як і не мали інші мати? А ту ще шміє, де на тату ж не водили. Та бо він борно. Ну так знайдем, що я піду, його по поглядам. А ви прийдете з тима хлопчистами? Да Добрий! А де го там на тіла три дати? Та оту притягнемо пред сцену. Пред сцену притягнете. Nee, ну та найбуде я піду. Поглядаємо. То дякую вам. No. Пане, але я ще му шукущо прибрати, бо то йдете та вошіду та й щі. Taj na rynku, taj nadrym, a ja oczekuję na rędu, jeżdżę dalej na rym, muszę się puścić, przebrać. Każe, przebrać, ale już było długo, nie zrozumiałe.

A w tamtym było mniejsze a teraz tyle ludzi, odkąd się wzięło? Ja wszyscy stałam zazadu, to się staje, że mniej, a odkąd to widno jest? Odkąd to ludzie przyszli A wy, jak to, a żduniście byli na latach? To mówię ale żduni to ińsze. bądź ludzie Там було оце, бо там гори притягають, Ой, так, так. А ту лихо гір. Мама не так і намалювали, то що зробити? А ви же сте так і представили. просимо вас, собі до юрорів на олочку. А ту на овочі під декорацію. Prosimy jeszcze raz Pana Łania Dziadyka i Pana Paula Stachyniaka. Prosimy serdecznie. Na scenę tu. Mamy rok, Może tak to jeszcze. Serdecznie prosimy.

Bude czas, który będzie dotyczył naszej historii i będzie czas, który będzie dotyczyła okay. dnia, dnia dzisiejszego, naszego życia, suspiro kulturalnego Także mniej więcej o tam jakie dziedzinach, kto jest kim, kto jak gdzie działał, tego typu. A dziewczyny prosili, żeby było Jaki za pani straciła kolczyk. Kiedyby ktoś stwierdził, że stracił kolczyk, może się do nas tu jest byczku. Tu nie poprawiać kulczyk? tak, po rosyjsku wkulczyk, nie kluczyk. No, będziemy zaczynać i z ostrymi osobami. Tak jak mamy. A można znaczy kilo też numery jest. 7. 7. Uważamy, że nas ty poloni się zgłosi, ale 7, numery, z tych 7. Nie Parisku, 3. Dobry 3. Panie, ale to nie budu dwa stjażki. Barтяczki nie budu. Na moju dupku. Ale takie jest dość trudno. Jest pytania, pierwsze. Kto pierwszy chrystianizował Łąki i podatni mniej więcej w to roczniu? Znaczy Tzn. wprowadzał chrystianstwo. Kto pierwszy i który wprowadzał chrystianstwo na Łąkowinu? Eee. Podatni Mniej Męcz niższe w, w tym 10 Ale kto jeszcze? Eee. Wolodyjnie. Ну, Він би ще згадав, дев'ятий рік, але не Володимир, а і Методий. І чи перед Володимиром? Перед Володимиром менше більше 100 років християнізували нас Кирий і Методі і його ученики. А Русь, київська за Володимира, прияла аж 800 років пізніше християнство. Там можна ще помилити пакетні. Юра Русь я то розуміють. Друге питання. Kolí postala Lenčínská Národná republika i zemá stolici? E, to bylo těžké pytanie. No, ne také bardzo, bo to jediné naše paňstvo, tak jsme povinni kůček znáty, jak mali jsme paňstvo svoje. No, to, to, to tam byl čas To znaczy Florinči. Tak, Florinči, ale i Suriky. No, i tu to bude ťažké. Vždyť se priznám, že No 1918, tak jak Polska powstawała po I wojnie tak i republika powstała tu i stolicza była w Florincie. I teraz jest e, trzecie pytanie. Kto był inicjatorem Lemkiewską i Łatry w to jest Kto szparił domku, że robmy Łatru? Wora, nie z Mycholowie. Yy, to jest tył powidy, Trochanowski kisz, ale Vojtěslav Graban, albo Graban, raczej, ty Graban i Pedro Trochanowski. Tak, jest na no Kilka rodziu minulo od założenia ansamblu Lemkowina. To ta nasza, nie Lemkowina w zbilance. Kupu, kupu Ja już sam śpiłam nie sam rokiem. Od później. Ale to było dla nic. No powiedzmy, że można odwładnąć do pomolić. Ja mi się tak? No nie, 20 lat w już Od założenia ensemble Romkowina, Kowina, założył Jarosław Kochanowski i kotygodniącą był Stupy Dziecielnejska, minuło już dwa lat. W. už hrubo ponad 100 koncertů. Sí, Má být čas o zprávách gazdinských. Dva pytania dla gazdy do pana Michala Oškivča. Ještě no, raz, Marku Ještě raz. Já bym... Ale to nezá karu, já důmám, že teda vám lepšou udaz. Já bym čistak Já bych vás, pane, prosil, že byste povíli, z čeho robili do Lorda. Oč! Z jakiego drzewa jest? to jak z czego, to z jakiego drzewa? No, ta przeważnie z drzewa twardego czy bukowego. A czego z bukowego? To było najmocniejsze z wszystkich drzew, i było wytrzymałe. Dziękuję. A dobry by było, jakbyście byli tak dobry. I píšli tam, gdzie to drzwi jest. I padali. Potrzy to jest Oberten. Dobry, kaj już idu. Kto ne zna na niespodziankę, bo wydaje nam się, to jest Oberten. Tak, toto to bo się Tak, na wierny się Oberten zadziewa się za to oberpen. Pane, Panie, ja uważa jak na złote bo Ja, Michał z Michałow. A, Michał, Panie Michał. Ujmijte, że doberte, nie wkaszte. Żyć, ja z toho. proszę, robiecie, żeby się zadziale swoim magizmem? No widzisz, się dzieje. To jak Jarek Barno, daj proszę uruchom jeszcze jeden mikrofon. Jarek Barna.